Pytanie internauty. Auto z instalacją L P G odpala na benzynie. Po przełączeniu się na gaz gaśnie. Jaka może być tego przyczyna?
Dzień dobry Państwu, Piotr Zatchi, Energy Gaz Polska, ekspert L P G. Mm, witamy. Pytanie od internauty. W momencie przełączenia na gaz samochód, y, gaśnie. Mm, y, przyczyna, e, znana nam, jako tutaj specjalista, możemy się oczywiście podzielić taką informacją. Najprawdopodobniej w tym przypadku, al, no w większości przypadków, no dziewięćdziesiąt dziewięć procent są albo uszkodzone, albo brudne wtryskiwacze gazowe. Polega na tym, że w momencie, kiedy samochód się samoistnie, znaczy przełącza się już w momencie, kiedy rozgrzany jest reduktor i samochód chce przełączyć się na gaz, um, cewki elektrozaworów nie potrafią podnieść tłoków, które są w większości przypadków albo zatarte, albo zapchane mazutem, czyli tą warstwą, e, oleju, którą na przykład przepuściły filtry i, e, osadziła się na tłokach i w momencie, kiedy one są jeszcze zimne, nie potrafią ruszyć tego tłoka z miejsca i cewki elektrozaworów, nawet jeżeli są sterowane wysokim prądem, nie potrafią ich, e, otworzyć i dlatego ten samochód potrafi zgasnąć. To jest jedna z przyczyn. No druga przyczyna to jest całkowite ich uszkodzenie, czyli mamy jakieś uszkodzenie mechaniczne. Natomiast, y, y, elementem, który możemy zaradzić na takie rzeczy, to jest albo wyczyszczenie wtryskiwaczy, jeżeli jest taka możliwość, przepuszczenie przez specjalną maszynę, która je przepłucze specjalnym płynem i, e, wyczyści, e, z pozostałości, które na przykład nie potrafił wyczyścić filtr albo już przepuścił je do, do wtryskiwaczy. To się często zdarza, jeżeli ktoś dużo jeździ i rzadko zmienia filtry fazy lotnej, bo tutaj mówimy o filtrze fazy lotnej. E, lub no, ewentualnie wymiana tych wtryskiwaczy. Jeżeli wtryskiwacz zrobił, wyjeździł już swoje, nie wiem, zrobił dwieście tysięcy na gazie, no to już jego, e, żywot dobiega końca i trzeba go zmienić. Także tutaj są dwie drogi: albo czyścimy, albo wymieniamy wtryskiwacze, e, bo to w większości jest, e, tego przyczyna. Dzięki.